Jak mawia jedno polskie powiedzenie, do trzech razy sztuka, nawet teraz miało swoje urzeczywistnienie. Jak to się stało? Dlaczego Bobek ma pokazane u siebie, że padł przez samego siebie? Postaram się dzisiaj wszystko wytłumaczyć. Halo, halo Tibia! Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, dosłownie wczoraj w odcinku, no jakieś 12 godzin temu opowiadałem o tym, że Bobek na ponad 2370 levelu odbił się od tych desek, gdzie były na tym samym poziomie. Dosłownie chwilę później mogliśmy ujrzeć informację, że na 2373 poziomie znowu padł i znowu jest dużo expa w plecy. Postaram się wytłumaczyć, jak to mogło zajść, postaram się pokazać, jak to wygląda na liczbach, no i zrobimy małą analizę. Ale zanim zaczniemy, jeżeli jesteś nowy szefie, albo nawet tutaj stary bywalec, zachęcam do subskrypcji kanału i dziękuję wszystkim wspierającym ten kanał. Myślę, że nie ma co przedłużać, lecimy z tematem. No i jak jeżeli oglądaliście wczorajszy odcinek, gdzie opowiadałem o sprzedaży top 1 Eka za prawie, w sumie za 100 tysięcy złotych, no to również omawialiśmy tutaj high score Bobka, gdzie było pokazane, że ma 2373 poziom. W tym momencie widzimy, że jest to 2370. No i jak zlecimy sobie w dół, mamy tutaj 19:56 Killed by Bobek. W jaki sposób to się stało? Co mogło być wynikiem tej deski? Prawdopodobnie Bobek padł na jednym z najnowszych bossów, gdzie mechanika jeszcze nie jest na 100% ogarnięta. Wiecie, o co chodzi? Były te serwery. Wiadomo, można gdzieś z grubsza wiedzieć, jak się bije takiego bossa, ale no nie jest to Skarletka czy Oberon, że możemy to robić z zamkniętymi oczami. Warto również zaznaczyć, że Team Hunt Bobka decyduje się właśnie na takie ryzyko, z tego względu, że jest szansa na wydropienie najnowszych itemków, które zostały wprowadzone no dosłownie kilka dni temu, 2 dni temu, w najnowszej letniej aktualizacji. One są określane jako BIS itemy, Best in Slot, czyli dla poszczególnej postaci, dla poszczególnej profesji te itemki będą bardzo drogie. No i oczywiście, no, jeżeli mają najwyższy level w gierce, jest to content dla nich stworzony, więc postanowili pójść na takie łowy mimo tej całej tutaj tego ryzyka, no bo wizja zarobku kilkuset kk, można powiedzieć, przeliczając na złotówki, no nie wiem, kilkuset, a może nawet do 1000, jak nie ponad złoty, oczywiście rodzi chęć. Ale jak każda taka wyprawa jest okraszona pewnym ryzykiem, No i to ryzyko tym razem się nie opłaciło. Również na Discordzie Bobka, na Discordzie Bony możemy zauważyć taki delikatny statement ze strony Bobka, który o 23:19, czyli można powiedzieć 3,5 godziny po tym całym zdarzeniu, padłem na bossie. W zasadzie to dokładnie tak jak na stronce jest napisane. Sam się zabiłem, ale easy, po coś się level wbijało. Czyli tak jak wczoraj wiele osób przewidywało, zdarzyło się to na bossie. Te mechaniki są troszkę pokręcone, są to najnowsze bossy, oczywiście jeszcze na przykładach będę wam pokazać, jak prawdopodobnie to mogło się stać. Od kilku osób dostałem wiadomość, że prawdopodobnie był to żywioł, agonia, który po prostu Bobka zgasił. Nie wiem, czy jeżeli padłby faktycznie przez agonię, to nie byłoby tego napisane na stronie tibia.com, czy po prostu jest to napisane, że no popełnił samobójstwo. Jest to nietypowe, pierwszy raz się z czymś takim spotkałem, ale jak na bosie można zabić samego siebie, to jeszcze zobaczymy. Mamy w tym momencie godzinę 8:32. Także wydaje mi się, że już ta guildstatsowa strona powinna się odświeżyć i powinny być dane z wczoraj. Mam nadzieję, że zobaczymy, jak wygląda sytuacja. Oj, no to można powiedzieć, że Bobek tutaj wbił wczoraj ze 100 kk expa, jak zdecydował się pójść. Ale zobaczcie, nawet wczoraj, jak mówiłem w filmie, było 3,5 kk tutaj wbite prawie, że w tym momencie jest to 2,5 kk, K oczywiście, expa wbitego i 9 leveli w miesiącu, no minus 855,5 miliona expa do tyłu. Wydaje mi się, że to jest dosyć historyczna chwila z tego względu, że przynajmniej tak jak ja się interesuję tą Tibią od dobrych kilku lat, no nie było sytuacji, żeby w przeciągu jednego miesiąca, a można powiedzieć, że w przeciągu 3 tygodni, 3 razy się wywalił. Od 26 do 2 było równo 7 dni, no i tutaj od 2 do 11 mamy 9, czyli wszystko zdarzyło się na przestrzeni 20 dni. Jeszcze jak zobaczymy sobie tutaj wykres zmiennej expa przez ostatnie 30 dni, możemy zauważyć, że tutaj od 11 czerwca ciągle wszystko idzie sobie delikatnie w górę i zatrzymujemy się na 25 czerwca, gdzie jest 221 miliardów expa wbitego. No i tutaj oczywiście zdarzyła się deska, cyk, musiał nadrabiać i tutaj już wyszedł na prostą. I ta deska spowodowała, że znowu jest na 221 miliardach. Tutaj co prawda 367 milionów, tutaj no te 250, 270 milionów expa mniej, więc możemy powiedzieć, że tak naprawdę Bobek stoi w miejscu z expem od ponad 2 tygodni. Dla Deżara jest to oczywiście woda na młyn. Za chwilkę sobie zerkniemy, jak wygląda u niego sytuacja, czy już powoli gdzieś tam planuje ten transfer na nowy serwer, no tutaj możemy zauważyć 251 milionów, spoko. No to różnica między Deżarem a Bobkiem zmalała w sumie o miliard, no ponad. Jeżeli dodamy ten plus 251, no i tutaj odejmiemy 855, no to różnica stopniowo, w sumie nie stopniowo, ale lawinowo po wczorajszej sytuacji spadła. Zanim jeszcze przejdziemy do próbki wideo, jaką przygotowałem dla Was, takie moje małe spostrzeżenie. Czy przypadkiem nie zdarzyło się tak, albo to po prostu dziwny zbieg okoliczności, że jakby od tej pierwszej deski się zaczęło, gdzieś ta granica została rozbita, skruszona i być może jakaś presja troszkę większa narzuciła się na plecy Bobka, przez co nie czuje takiej swobody w grze, co doprowadza do tego, że są popełniane pewne błędy. Ja sam mogę to porównać do tego, że gdy jeszcze trenowałem grę w koszykówkę, to pamiętam, że przy momentach takich, gdzie no presja była dosyć mocna i rzucało się nawet rzuty osobiste, to ten pierwszy nietrafiony osobisty powodował już pewien stres w środku, pewną taką, wiecie co, no mu teraz będzie git, teraz będzie spoko, nadrobimy zaraz zaległości. No i rzucasz kolejnego już nie na takiej swobodzie, jak tego pierwszego. Każdy nietrafiony rzut, każda niepowodzenie w akcji gdzieś powoduje coraz większą presję. Oczywiście wszystko zależy od tego, jak bania jest ułożona, jak bania jest dostosowana do takich sytuacji, ale oczywiście jeżeli nie masz takich sytuacji za często, no to też nie ma gdzie ta bania się zahartować. Zauważcie, że po tej pierwszej desce Bobka tak naprawdę lawinowo zaczynają jakieś sytuacje wychodzić. Coraz częściej deski Negiego, tutaj Negi na market, tutaj jedna, druga i teraz trzecia deska Bobka. Co najbardziej mi się wydaje ciekawe i tutaj trzeba też czapkę z głów zdjąć, co jest pewną ciekawostką, że Gorąca od około 2 lat nie wykręciła ani jednej deski. Będąc w tym całym kotle teraz, elegancko wbija lewle, normalnie sobie progresuje, pokazując przy tym wszystkim, że się da. No i próbkę wideo, jaką chciałbym wam pokazać, są to szoty z postaci Veilora, z jego streama. Jest to 2200 level, profesja RPG. No i on na test serwerze postanowił się wbić na tego bossa. No i to są jedyne materiały, jakie mogę wam pokazać, jak mniej więcej to mogło wszystko wyglądać. Generalnie sytuacja wygląda, że tutaj są 3 albo 4 bossy plus finał. Ja mam akurat nagrania tylko z 2 bossów, ale no mniej więcej podobna jest tutaj siła rażenia, jeżeli chodzi o bossy, bo nawet na tym 2200 poziomie No kąsi to jak cholera. No i możemy zwrócić uwagę, że już tutaj ekipa Veilora idzie właśnie na bossa, klika lewar i wchodzą do roomu. No i widzimy, że za każdym razem jak SQM pójdzie do przodu, w lewo, w prawo, tutaj tworzy się jakieś pole magnetyczne, które właśnie prawdopodobnie bije z tej agonii. Jak zauważycie, Veilor na 2200 poziomie, no tutaj już jest na Black HP, praktycznie spada na kilka hitów, jego Knight już tutaj nie żyje. No i zauważcie, że każde tutaj pole, które tworzy, właśnie, mogliśmy zauważyć, nawet nie było bossa widocznego, a to pole go zabiło. I nie wiem, czy tutaj nie było podobnej sytuacji i dlatego było pokazane, że Bobek padł przez Bobka. Mogło to się zdarzyć w ten sposób właśnie, że chodził po tych polach, tutaj jakiś hit z agonii został uderzony, no i boss wysadził. Tutaj możemy zobaczyć kolejną próbę Veilora, gdzie już troszkę delikatniej próbują to wszystko bić. On stara się to oczywiście tankować delikatnie, ale też pamiętajcie, że Bobek jest Edem. Tutaj generalnie RPG troszkę więcej jest w stanie wytrzymać niż profesja magiczna, więc wydaje mi się, że cała ta sytuacja mogła się zdarzyć trochę szybciej. No nie wiem, mógł na 2-3 strzały zejść, nie na 5-6, jak tutaj Veilor. Zobaczcie, kolejna deska. No nawet nie są w stanie tego bossa jakoś delikatnie zejść mu z Hapexa. Tutaj możemy zobaczyć troszkę inny teleport, troszkę te inne wirki są, no ale efekt ten sam. Kolejna decha, nawet nie wiadomo skąd to się wzięło. Więc jak mówiłem wcześniej, ryzyko jest bardzo duże, ale z drugiej strony wizja tego, że nowe itemy mogą być no jakby w naszym tutaj backpacku i w naszym inwentarzu, przekonało Team Hunt Bobka do tego, żeby się na nie wybrać. Jedynie w taki sposób mogę wam pokazać, jak mniej więcej ta deska mogła wyglądać. Niestety nie ma żadnych klipów, stream nie był wtedy odpalony, nie ma żadnego zapisu wideo, audio, czegokolwiek, więc możemy tylko spekulować na statemencie, który dał Bobek, gdzie mówił, że na tych bossach się wywalił. Możemy zajrzeć sobie, jak te bossy robili inni ludzie, no i sobie mniej więcej porównać, jak to mogło wyglądać. Moi drodzy, ciemne chmury nad światem Bona wciąż są. Dalej musimy obserwować, jak będzie wyglądać sytuacja, czy faktycznie 13 lipca, czyli jutro, postać Negiego wyląduje na markecie, no i obserwować, jak to będzie dalej. Jeżeli dotrwałeś do tego momentu, szefie, zostaw łapę w górę. I tak już nikt nie będzie zły. Zostaw łapę w górę. Będzie mi mega miło, stary. Z tej strony strojny Max Tibianko. Mówię jak jest. Piwnica Karli.